Skąd wiadomo, gdzie się przewiercą bez pomyłki i uszkodzeń? To urządzenie nazywa się wiertnica horyzontalna. Większość ludzi myśli, że każda praca podziemna oznacza rozkopaną ulicę i tygodnie objazdów. Tymczasem ta maszyna potrafi wejść do ziemi z jednej strony drogi i wyjść kilkadziesiąt, a nawet kilkaset metrów dalej, praktycznie nie naruszając nawierzchni. Jej główne zadanie jest proste: umieszczać pod ziemią rury i kable. Na początku pracownicy wykonują niewielką jamę startową. Z tego miejsca głowica wiertnicza wchodzi w grunt i przesuwa się do przodu, aż dotrze dokładnie do przygotowanego punktu wyjścia. Nad nią normalnie jeżdżą samochody, a na powierzchni nic nie widać. Wiertło napędzają stalowe rury, tak zwane żerdzie. Każda rura dokręcana jest do kolejnej, co pozwala przesuwać głowicę coraz głębiej. Maszyna wykorzystuje wodę pod ciśnieniem do wypłukiwania podłoża, przez które przechodzi. W środku głowicy znajduje się też moduł lokalizacyjny, który na bieżąco wysyła informacje o położeniu. Operator obserwuje ekran i delikatnie koryguje kierunek, dzięki czemu odwiert trzyma idealną linię. Gdy przewiert jest zrobiony, mocuje się do niego kable, które przeciąga się z powrotem przez podziemny tunel, aż będzie po dwóch stronach. To właśnie dlatego, kiedy miasta zakładają nową sieć światłowodową lub modernizują instalacje, nawierzchnia ulicy często pozostaje niemal nienaruszona. Jeśli interesują Cię inne maszyny i chcesz więcej takich ciekawostek, zostaw polubienie, komentarz i koniecznie kliknij obserwuj, żeby widzieć wszystkie nowe filmiki.